Zapraszam na recenzję trzech dodatków do magazynów LEGO. Recenzję zacznijmy od zestawu gwiezdnowojennego, dodatek do LEGO Star Wars magazynu numer jeden na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, pięćdziesiąt jeden elementów plus ekstra coś takiego było jeszcze w saszetce, dodatkowy element, więc pięćdziesiąt dwa w moim tutaj przypadku. Mam nadzieję, że Wam też się coś trafiło. Kolorystycznie spójny, możecie zobaczyć, jest dość wytrzymały, jeśli chodzi o sposób budowy. Jest kilka ruchomych elementów, choć ten oczywiście, no wiadomo, no, technika budowania wymusiła, żeby to było ruchome. Nic więcej to nie powinno tutaj żadnej funkcji pełnić. Skrzydła odginane, możemy je tutaj do tej pozycji maksymalnie, ponieważ sposób łączenia nam to wymusza. Możemy troszkę wyciągnąć te tutaj działka, no i to wszystko w zasadzie. Zestaw no, prezentuje się dość dobrze na, w porównaniu do innych, które dla Was swego czasu recenzowałem. I duża liczba elementów, można je oczywiście wykorzystać do jakiegoś moca. Są spójne, tak jak mówiłem, kolorystycznie. Ten jest bardzo ładny kolor, szkoda, że go nie ma więcej elementów w tym, w tym właśnie odcieniu. No i taki jeden masywny z przodu, duży, zaokrąglony. Tak więc tak wygląda pierwszy zestaw. Drugi to oczywiście wóz policyjny. Zawsze ich jest pełno, czy to w dużych zestawach LEGO, czy właśnie tak jak tutaj w magazynach LEGO. Co jakiś czas nas jakiś pojazd policyjny musi tutaj zaskoczyć. Tak więc oczywiście w takim neutralnym znaczeniu zawsze gdzieś on się musi pojawić. Tutaj z policjantem, z taką czapeczką. Nic szczególnego w mojej ocenie. Jeśli nie masz takiego zestawiku, no to warto go kupić, ale jeśli masz, no to to jest wszystko powtarzalne. Jedyny element tutaj dodatkowy to są jeszcze kajdanki. Jeszcze gdyby tutaj były jakieś pachołki na przykład, albo jakiś znak ostrzegawczy do, tak, do tego zestawu dołączone, no to na pewno mógłbym go Wam z całą tutaj odpowiedzialnością polecić. No a w takim wypadku, no to po prostu jeśli go nie macie, no to warto, a jeśli macie zestawy policyjne już, no to no, mo- można zrezygnować. Trzeci dodatek to y, takie studio fryzjerskie do zestawu LEGO Friends. Jak widzimy, krzesełko i y, dodatki, które są potrzebne właśnie w zakładzie fryzjerskim. Y, ja osobiście no, już mam sporo tego typu elementów, y, ale tutaj jeśli szukacie właśnie y, takiej różnorodności, no to taki zestaw jest jak najbardziej dla Was. Y, mi oczywiście najbardziej przydadzą się pewnie te chwytaki, bo one gdzieś tam pękają i to nie to dlatego, że mają jakąś gorszą jakość, po prostu no, od używania potrafi takie coś pęknąć. Ten przeźroczysty, tutaj tubiasty element też może być przydatny. Luneta jako stojak tutaj na perukę też ciekawy. No i oczywiście taki chwytak też może gdzieś tam się uszkodzić, więc jak najbardziej jako zapas. Ja traktuję te zestawy LEGO Friends bardziej jako zapas niż taki zestaw, który gdzieś tam wykorzystuję później w mieście.
Tak oto te zestawy prezentują się razem. Trzy zestawy, trzy styczniowe. Osobiście najbardziej podoba mi się ten z serii Gwiezdnych Wojen. Policyjny, no to wiadomo, jeśli ktoś nie ma w swojej kolekcji odpowiedniej liczby policjantów, no to zawsze jest to dość tani sposób na uzupełnienie właśnie swojego plutonu składającego się z takich właśnie ziomeczków. No a jeśli szukacie zapasowych elementów do wykorzystania w mieście, no to zestaw Lego Friends jak najbardziej tutaj zawsze spełnia swoje zadanie. Powiedzcie mi, czy tego typu forma recenzji Wam się podoba. Dla mnie jest to oczywiście łatwiejsze, tak? Połączyć trzy recenzje w jedną, pokazać Wam te wszystkie zestawy jednocześnie. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Dla chętnych jeszcze oczywiście na koniec przegląd magazynów Lego. I to będzie tyle. Pozdrawiam i do następnego. Najpierw przejrzyjmy sobie magazyn Lego Star Wars. Tutaj oczywiście na początku będzie sam komiks, tak? Przeskoczmy sobie oczywiście do plakatu. Tutaj mamy z Baby Yodą, no i to jest ten ładniejszy moim zdaniem. Mimo że taki prosty, no to on całkiem fajnie się prezentuje. I mamy Kylo Rena. Ja jakoś za, jakoś za nim nie przepadam, więc tutaj mam neutralną opinię na temat tego plakatu. Kilka łamigłówek oczywiście, sposób budowy naszego dodatku w postaci kanonierki Republiki. Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Możecie także przyjrzeć się elementom, czy będą dla Was przydatne na przykład, czy jeszcze zastanawiacie się nad zakupem tego zestawu, no to tutaj możecie jeszcze dokładniej, bardziej szczegółowo dowiedzieć się, jakie elementy są do niego dołączone, do tego dodatku. Komiks, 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 pracę czytelników. Można się zobaczyć tutaj, jeśli narysowaliście coś. I z następnym e, numerem, który ukaże się jedenastego stycznia, Szturmowiec Śnieżny. Bardzo ładny. Wydaje mi się, że chyba nie mam takiego w kolekcji, więc jak najbardziej będzie e, do jedenastego stycznia. Aha, no to już w zasadzie niedługo. <laughs> Czyli bardzo, bardzo szybko będzie kolejna recenzja. E, tak prezentuje się Lego Star Wars. Lećmy z Lego Friends. Zobaczmy. Też, też pewnie na szybko, ponieważ na początku mamy komiks, więc nie będę tutaj jakby was męczył. Tu możecie zobaczyć elementy, jakie dostajemy w zestawie. Stop klatkę oczywiście możecie zrobić, zobaczyć, czy są elementy, które was interesują i wtedy podjąć decyzję, czy kupić, czy nie kupić. Dużo y, zabaw, oczywiście kolorowanki, czyli jest to magazyn kierowany jak zwykle y, w mojej ocenie do tej młodszej części y, czytelników, tutaj właśnie tematyki Lego, pracę czytelników, tutaj tak samo.
I w kolejnym numerze dostaniemy króliczka, to jest pierwszego marca. Zobaczmy, jakie elementy. No też taki, taka duża różnorodność, więc w zależności od tego, czy coś potrzebujemy, czy nie, możemy podjąć decyzję, czy kupić kolejny numer, czy też sobie go odpuścić. No i Lego City z policjantem. Jeśli potrzebujecie, kupujcie, jeśli nie, macie ich dość, no to można sobie przyoszczędzić do następnego numeru. Sobie oczywiście zobaczymy, co to nam wskoczy w następnym wydaniu. Mamy oczywiście komiksy, komiksy, plakaty. Ten plakat całkiem fajnie wygląda. Ładnie, o, jakiś pilot by się przydał. Ale no wiadomo, no samolot jest troszkę większym zestawem niż taki pojazd typu samochód, typu go-kart. Więc no nie spodziewałbym się jego za szybko. Prace czytelników. O, i tutaj mamy dodatek, jaki nas czeka czwartego lutego. Odjazdowa zabawka, budowlaniec plus pojazd wiertniczy. No całkiem fajna główka, mi się podoba. Te elementy sterujące też mi się podobają, ponieważ miałem je w starych zestawach, więc zawsze gdzieś tam sentyment do takich czarno-czerwonych antenek pozostał <laughs> i dlatego mi się tak to zawsze podoba. No i takie klasyczne koła. Prosta konstrukcja, pewnie będą dwa, trzy elementy ruchome. Ciekawe, czy tam będzie się obracać. Chyba tak, ta cała platforma, też mi się wydaje, że tu jest jakiś element właśnie ruchomy. No i tak to się prezentuje. Tak więc, i o, co tu będzie? Ekstra magazyn, ekstra magazyn. Tutaj nie widzę, bo czytam oczywiście na wyświetlaczu, a nie na magazynie poniekąd. Czarna Wdowa. Bardzo ładny, ale kiedy, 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 kiedy? Nie widzę jeszcze, nie widzę. Aha, już w sprzedaży. Dobra, czyli jestem do tyłu. <laughs> Okej, niech będzie już w sprzedaży. No to na pewno gdzieś tam recenzję wrzucę. Pozdrawiam, do następnego. Cześć!